Hello, dzisiaj będę na siemka. Dzisiaj będę nagrywał unboxing. Nie wiem, czy ktoś to kiedyś robił na YouTubie. Nie widziałem nikogo, żeby robił to, ale to jest unboxing y, części do skutera, mianowicie do y, Malaguti F dwanaście. Y, to jest część Polini, a tutaj są różne tutaj Rosji, Suni, Signal, Giffer, Mieloch motocykle. To jest paczka kupiona na Mielochu oczywiście. To jest, teraz się okaże, co to jest, to ja wam nie będę tego pokazywał. No, wam ukażę, co to jest. Więc jakoś to rozpakowujemy, poczekajcie. Spróbujmy to rozpakować jakoś tak. No, więc wiecie, nie wiem, czy to się w ogóle przyjmie, że więcej ludzi będzie to robić. O kurczę, to trochę jest słabo zapakowane, no ale chcę wam to pokazać, więc... Czekajcie. O. Przepraszam was, na chwilę muszę odłożyć kamerę. Chwilkę. Czekajcie. Mogę wam pokazać. Nie wiem, czy to będzie to... Poczekajcie chwilę. Niech pomyślę chwilę, by to wam móc nagrać. Może tutaj może poczekajcie tu. Nie wiem, czy to widzieli, może... Może jakoś się mi to uda wam pokazać, później wezmę w rękę. Muszę tak zostawić, bo inaczej się mi to nie uda. Ale moje dane wszystkie zakrywam. Więc tylko wyjmę z folii i pokazuję resztę. Dobrze. Już biorę kamerę w rękę, już wam pokazuję, co tutaj się znajduje. Tutaj znajduje się tak. Takie opakowanie, o, jak widzicie. Rozcinamy teraz tą taśmę. Uuu, ciekawie się zrobiło. I teraz dostaliśmy tu takie coś. Tutaj co dostaliśmy tu? Są rzeczy od Mielocha. Dostaliśmy oczywiście naklejkę Mieloch motocykle. Każdy dostaje. To jest naklejka gratis. Czekajcie, fakturkę zaraz wam to źle mi wyszło. Tylko nie chcę, żeby to było z moimi danymi.
Zakryję naklejką. Tak jak widzicie, wyszło za to. Macie wszystko napisane. Wyszło za to sto pięćdziesiąt cztery złote. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale sto pięćdziesiąt cztery z dostawą. Dostawa kosztuje piętnaście złotych, a normalnie filtr kosztuje sto trzydzieści dziewięć złotych. No i plus ten transport G L S. I teraz co mamy tutaj? Mamy tutaj filtr Polini, tak jak widzicie. Polini Airbox, Polini Rakambi. Więc mamy tutaj plombę Polini, którą się oczywiście ściąga. Jeśli będziecie kupować taki filtr i dostaniecie bez plomby, to zwróćcie tam, gdzie kupowaliście. Mieloch jest zawsze niezawodny, więc wydaje mi się, że jeśli kupicie na Mielochu, nie będzie z tym problemu. Ale jeśli będziecie kupywać i nie będziecie mieć tej plomby, będziecie mieli ją rozciętą, zwróćcie i powiedzcie, żeby wydali wam nowy towar. Poczekajcie, znowu muszę przytrzymać, ale to już jest szybciutko. Chwilkę. Już jestem. Sorki, ale to są moje, to jest mój drugi filmik. Wiecie, że ja nie robię tak profesjonalnie. To robię tak, jak potrafię. Mamy tak. O, miłe zaskoczenie. Mam bardzo miłe zaskoczenie. Zobaczcie, co tu mamy. Naklejkę Polini. A nawet nie wiedziałem, że dają. Wiecie, mamy tu jeszcze jakąś instrukcję Polini. Pudełko wygląda tak, Polini. Made in Italy. Tu mamy jakąś instrukcję. Italiano, English. Czekajcie, z Polski. No, tutaj widzę mnie zaskoczyło dobrze Polini, ale nie ma polskiego. Airbox Filter. Więc mamy już dwie naklejeczki tutaj. I co mamy tutaj? Mamy tutaj nasz filtr. O, naprawdę porządna rzecz, porządnej marki Polini. Porządny tutaj gumowy ścisk. I dostajemy gratis jeszcze taką piękną opaskę, żebyśmy się nie mówili, musieli w nic bawić. Ona tutaj. Więc to tyle na dzisiaj, dzięki. Nie wiem, czy się to przyjmie na YouTubie. Może się przyjmie, może się nie przyjmie. Zobaczymy. Myślę, że oświetlenie już od ostatniego filmiku powinno być lepsze. Tak to wygląda. Będą następne filmiki z rozpakowań. Więc dzięki, na razie.